Mam ucisk nerwu na korzenie, zwyrodnienie, ból mam nogi przy chodzeniu i staniu. Szukam pozycji do spania, jestem zakwalifikowana na operację od L pięć odbarczenie. Chciałabym się dowiedzieć, czy pomogłaby kriolezja. Czy pan doktor wykonuje taki zabieg, bo operacji się boję? Czyli odbarczenie polega na tym, że zmniejsza się, właściwie redukuje się zupełnie, powinno się zredukować ucisk na korzenie nerwowe, na struktury nerwowe. Na L pięć tutaj chodzi o korzenie. Kriolezja w żaden sposób nie zredukuje, nie zredukuje ucisku. To jest zupełnie inna metoda. Jest to metoda wymrażania nerwów, nerwów czuciowych zestawów. Kriolezja może zmniejszyć ból, który znajduje się w kręgosłupie, który znajduje się w plecach. Ale jeżeli potrzebne jest odbarczenie, to kriolezja nie jest alternatywą. Kriolezja jest zupełnie innym leczeniem. Jeżeli potrzebne jest odbarczenie, to najczęściej ono jest potrzebne i z tym jakiejś dużej dyskusji nie ma. Czasami może sytuacja się poprawić, jeżeli odbarczenie jest od przepukliny. Przepukliny w części przypadków wchłaniają się. Natomiast jeżeli są tam zmiany zwyrodnieniowe, zmiany przerostowe, w ogóle jest mało miejsca. Raczej skłaniałbym się w kierunku operacji w takich podobnych przypadkach.